Sieć archiwów państwowych stanowią 3 archiwa centralne i 30 archiwów regionalnych. Jednym z nich jest Archiwum Państwowe w Kielcach. Nadzór nad siecią archiwów sprawuje Naczelny Dyrektor Archiwów Państwowych. Początki istnienia Archiwum Państwowego w Kielcach należy łączyć z organizacją Państwowej Służby Archiwalnej, która została utworzona dekretem naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego z dnia 7 lutego 1919 roku i powołaniem do życia Wydziału Archiwów Państwowych w Ministerstwie Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Wówczas zaczęła się tworzyć sieć archiwów państwowych, którą stanowiły archiwa centralne w Warszawie oraz archiwa miejscowe w terenie. Dla utworzenia archiwum w Kielcach duże znaczenie miał delegowany w 1920 roku do Kielc urzędnik Wydziału Archiwów Państwowych Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego Aleksander Markiewicz. W memoriale skierowanym do wojewody kieleckiego doniósł o zaniedbaniu, w jakim znajdowały się wymagające zabezpieczenia archiwalia, znajdujące się w opuszczonym gmachu rządu gubernialnego dawnego Pałacu Biskupów Krakowskich. Dzięki determinacji Markiewicza Urząd Wojewódzki w Kielcach przydzielił archiwum 3 pomieszczenia w budynku urzędu, które Markiewicz jako delegat Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego przejął na rzecz przyszłego archiwum 30 listopada 1922 roku. Kieleckie Archiwum rozpoczęło swoją faktyczną działalność 1 stycznia 1923 roku. Pierwszym kierownikiem był Zenon Żurakowski. Z uwagi na niewystarczające warunki lokalowe, działalność sprowadzała się jedynie do gromadzenia, zabezpieczania oraz sporadycznego porządkowania zasobu, czasem udostępniania archiwaliów i prowadzenia kwerend. Pierwsza przeprowadzka archiwum miała miejsce w 1924 roku i była to jedynie zmiana pomieszczeń w tym samym budynku. Dopiero w 1935 roku wojewoda kielecki przeznaczył na potrzeby archiwum parter domu przy ulicy Mickiewicza 5. W tych pomieszczeniach zastała instytucję II wojna światowa. Archiwum Kieleckie przeszło wówczas pod zarząd Generalnej Dyrekcji Archiwów przy Urzędzie Generalnego Gubernatora. W dniu 2 kwietnia 1940 roku siedzibą archiwum stały się znów pomieszczenia przedwojennego Urzędu Wojewódzkiego, Pałac Biskupów Krakowskich. Lecz po kilku miesiącach, 31 sierpnia przystąpiono do kolejnych przenosin. Tym razem do kamienicy znajdującej się u zbiegu ulic Kilińskiego i Rynku, do kamienicy Sołtyków. Podczas II wojny światowej kielecki zasób archiwalny poniósł znaczne straty. Niemcy wywieźli do Rzeszy 2800 kg akt dotyczące tych części województwa, które zostały włączone do Rzeszy.
Pracujący w archiwum starali się wszelkimi siłami ochronić zasób archiwalny. Przedłużano więc czas pracy przy gromadzeniu i spisywaniu akt przygotowywanych do wysyłki i ukrywano co cenniejsze egzemplarze u osób prywatnych. Dużą rolę odegrali tu ówcześni pracownicy, m.in. Franciszek Paprocki, Antoni Rybarski, Piotr Bańkowski oraz Franciszek Mozarski. Szczególne zasługi w zabezpieczaniu archiwaliów miał Antoni Rybarski. W uznaniu tych zasług naczelny dyrektor Archiwów Państwowych nadał w 1979 roku Pracowni Naukowej Archiwum Państwowego w Kielcach imię Antoniego Rybarskiego. Wróćmy do historii. Wywiezione przez Niemców akta powróciły do Kielc w latach 1946-47. W tym czasie kontynuowano zabezpieczanie spuścizn rodowo-majątkowych, które w pierwszych latach powojennych wobec braku ich właścicieli narażone były na zniszczenie, a także rozpoczęto przyjmowanie akt wytworzonych już w Polsce Ludowej. Początek lat 50. to okres o szczególnym znaczeniu dla archiwistyki i archiwów. Na mocy dekretu z dnia 29 marca 1951 roku o archiwach państwowych oraz późniejszego zarządzenia prezesa Rady Ministrów z dnia 14 stycznia 1952 roku w sprawie sieci archiwalnej na obszarze województwa kieleckiego utworzono sieć archiwów powiatowych. I tak utworzone zostały powiatowe archiwa państwowe w Starachowicach, Sandomierzu, Końskich, Opocznie, Pińczowie, Jędrzejowie. Archiwum w Opocznie zostało zlikwidowane po roku, a jego kompetencje przejęło Archiwum Powiatowe w Końskich. W dniu 23 grudnia 1952 roku Wojewódzkie Archiwum Państwowe w Kielcach zarządzeniem nr 22 Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych otrzymało pierwszy statut organizacyjny. W 1951 roku kieleckie władze wojewódzkie przekazały Archiwum Państwowemu zniszczony w 70% budynek po byłej synagodze przy ulicy Warszawskiej 17, który archiwum zajmowało od 1955 roku do 2011 roku. Nowy budynek o powierzchni około 900 m2 pozwolił na przejmowanie, opracowywanie i udostępnianie przechowywanej dokumentacji. Reforma administracyjna z 1975 roku przyniosła kolejne zmiany. Oddział terenowy w Radomiu przekształcony został w Wojewódzkie Archiwum Państwowe w Radomiu. Z kolei Powiatowe Archiwum w Sandomierzu przekształciło się w Archiwum Wojewódzkie w Tarnobrzegu z siedzibą w Sandomierzu. Powiatowe archiwa w Pińczowie i Starachowicach stały się oddziałami. Archiwum w Końskich zostało zlikwidowane, a archiwum w Jędrzejowie stało się ekspozyturą do 1983 roku, potem oddziałem.
Archiwum Wojewódzkie w Tarnobrzegu z siedzibą w Sandomierzu działało do 1985 roku. Wówczas utworzony został oddział zamiejscowy. Kolejną ważną datą w historii archiwum był rok 2011, kiedy to archiwum pozyskało budynek przy ulicy Kusocińskiego 57. Nowe warunki pozwoliły na scalenie zasobu archiwalnego oddziałów zamiejscowych z zasobem centrali. Wtedy też oddziały w Starachowicach, Pińczowie i Jędrzejowie zakończyły działalność. Ze względów historycznych i kulturowo-społecznych pozostał oddział zamiejscowy w Sandomierzu. Historię archiwum oprócz archiwaliów tworzyli ludzie, osoby, które kierowały archiwum i pracownicy. Po wspomnianym już pierwszym kierowniku Zenonie Żurakowskim w okresie międzywojennym funkcję tę pełnili Józef Lucjan Głazek, Czesław Milewski, Ludwik Bazylewski, Ludwik Krone, Franciszek Paprocki. Po II wojnie światowej odbudową działalności archiwum kierowali Antoni Rybarski i Marian Witkowski. W latach 1950-51 funkcję dyrektora pełnił Władysław Prawdzik. Następnie w latach 1951-52 Jan Pazdur. Od kwietnia 1952 roku do 1963 roku do przejścia na emeryturę Stanisław Steczeń. Kolejnym dyrektorem był Jan Naumiuk, a w 1964 roku dyrektorem archiwum został Stanisław Marcinkowski, który zarządzał Archiwum Kieleckim do 1982 roku. Po jego odejściu na emeryturę stanowisko dyrektora objęła Elwira Szczepaniak, która funkcję tę pełniła do 2009 roku. Następnie stanowisko dyrektora piastował Rafał Hałoński. Po nim obowiązki te pełnił Wojciech Grzesik. A od 1 lipca 2011 roku do dnia dzisiejszego dyrektorem jest Wiesława Rutkowska. W okresie powojennym w Archiwum Województwa Kieleckiego pracowało ponad 60 osób. Obecnie kadry Archiwum Państwowego w Kielcach stanowią 44 osoby, pracownicy merytoryczni i pracownicy obsługi. Obecnie Archiwum Państwowe w Kielcach wraz z oddziałem zamiejscowym w Sandomierzu przechowuje przeszło 1 000 000 jednostek inwentarzowych, co stanowi przeszło 9 kilometrów akt. Zasób ten stanowią akta miast, gmin i cechów, administracji ogólnej i specjalnej, wymiaru sprawiedliwości, przedsiębiorstw oraz instytucji gospodarczych, a także szkół, instytucji społecznych, stowarzyszeń, majątków ziemskich, osób i rodzin. Archiwum Państwowe w Kielcach wraz z oddziałem w Sandomierzu sprawują nadzór nad 480 archiwami zakładowymi instytucji państwowych i samorządowych. Gromadzą materiały archiwalne, opisują je, przechowują Opracowują, nadając im odpowiedni układ i opis, tworząc inwentarze archiwalne. Zabezpieczają, zapewniając im odpowiednie warunki przechowywania, w razie konieczności poddając konserwacji i cyfryzacji. Udostępniają i wykonują kwerendy dla zainteresowanych osób i instytucji oraz upowszechniają wiedzę o nich poprzez prowadzenie prelekcji, warsztatów oraz przygotowując publikacje i wystawy. A wszystko po to, by realizować misję archiwów państwowych, którą jest trwałe zachowanie świadectw przeszłości i zapewnienie do nich powszechnego dostępu w celu wspierania rozwoju państwa i społeczeństwa.